Dzień dobry. Lubię bzdury. To jest mój kanał. To jest mój film. Nie zgubiliście się. A dzisiaj obejrzymy sobie poszukiwaczy domów z Gosią i Pawłem. Zobaczymy, co tam słychać w wielkim mieście Warszawce. Zostaw mi subskrypcję. A co ci szkodzi? A zostaw. I łapkę w górę. Jak już się bawić, to do końca. Być może nie wiecie, ale dla takich nowych twórców jak ja to jest szczególnie motywujące. Zapraszam.
Kupno czy wynajem mieszkania to nie lada wyzwanie.
Ha, i to jest najprawdziwsze zdanie w tym programie.
Gosia od dziesięciu lat dojeżdża do pracy z Siedlec do Warszawy.
Pociąg! Bardzo lubię pociągi. I na załączonym obrazku mamy koleje mazowieckie. To jest chyba jakiś elf albo impuls.
Z Siedlec do Warszawy.
Z Siedlec. Ja, ja, ja myślałam, że Siedlce są gdzieś koło Łodzi.
I szuka odpowiedniego mieszkania.
Jest zmywarka?
W tym mieszkaniu niestety nie występuje. Nie została zamontowana.
Najważniejsze urządzenie.
To jest taka urzędowa mowa. Zamiast powiedzieć, no nie ma, nie ma zmywarki. To mówi, w tym mieszkaniu niestety zmywarka nie występuje. To jest coś jak często ludzie mówią i trochę mnie to drażni, to się nie tyczy mojej osoby, albo no, moja osoba, coś tam, coś tam, coś tam. <laughs> Jakby nie można było po prostu powiedzieć ja albo mnie. Od tego są mm, zaimki bodajże. O, ostrość. Ja teraz od jakichś, szybka kalkula, od jakichś ośmiu lat nie mam zmywarki i bardzo płaczę z tego powodu. Ja generalnie mam to szczęście, że nawet lubię sprzątać. Jest w tym coś satysfakcjonującego, kiedy przecierasz coś szmatką i ten brud tak znika, unicerstwiasz gada. Ale zmywanie naczyń. Jedzenie, które przed chwilą miałeś na talerzu i było dyszka, dziesięć na dziesięć. Nagle, kiedy masz to zmywać i tylko pomoczysz to wodą, automatycznie staje się obrzydliwe.
Gosia bardziej akcentuje to, co jej się podoba, bądź też nie.
Co? W sensie, w sensie Gosia bardziej akcentuje, chyba że akurat nie akcentuje?
Skończyłam studia ekonometrii i informatykę. Zawsze chciałam być informatykiem, jednak stwierdziłam, że informatyka to nie jest dla mnie kierunek. Za to ekonometria okazała się fajnym kierunkiem.
O, spoko. Ja na przykład skończyłam informatykę i to był dla mnie kierunek. <laughs> Ale informatyka to jest bardzo szerokie pojęcie, bardzo wiele rzeczy można po tym robić. Ciekawe, co pani miała dokładnie na myśli.
Mamy dwóch synów.
Tomek ma jedenaście lat, drugi syn to jest Maksymilian, ma cztery lata. Bardzo różni są.
Bardzo różni, ale bardzo udani w sumie.
No, w sumie.
Nasz dom nie jest duży, ma dziewięćdziesiąt metrów plus strych plus piwnica, ale uważam, że jest idealny. Szukamy mieszkania w Warszawie.
To ciekawe, wydawało mi się, że zazwyczaj ludzie przeprowadzają się raczej z mieszkań do domów, a tu mamy odwrotną sytuację.
Mieszkanie musi mieć trzy pokoje z aneksem kuchennym, bo uważam, że szkoda metrów na taką klitkę na kuchnię. I dwa pokoje dla dzieciaków. Mogą być malutkie, to mogą być klitki, ale muszą być oddzielne.
I mamy tutaj obóz ludzi, którzy chcą mieć aneks kuchenny, czyli otwartą kuchnię. Uuu, piętrowy wagon. Rzadko jednak można takie spotkać. Na Śląsku w ogóle. Ale nie o tym jest ten program. Ciekawostka, dowiedziałam się ostatnio, że właśnie ludziom, kiedy kupują mieszkanie, nie chodzi zazwyczaj stricte o metraż, tylko chodzi o liczbę pokoi. Często będą bardziej skorzy wybrać nawet mniejszy metraż, ale trzy pokoje niż większy metraż, dwa pokoje. Zależy, na czym komu zależy. Dlatego też widzę, że w nowym budownictwie często robi się pokoje jako takie naprawdę małe klitki.
dziesięć i pół roku dojeżdżam do Warszawy dzień w dzień. Dojazdy pociągiem zabierają mi dziennie cztery godziny.
Ło, ja cię. No to te Siedlce jednak tej a Warszawy tak blisko nie są. A to mogę mieć rację, że one są gdzieś koło Łodzi. To naprawdę dużo i to są jeszcze takie pociągi, to nie jest pociąg Intercity, w którym może być w miarę komfortowo w pierwszej klasie, stoliczek, więcej miejsca. Tutaj jak więcej osób jedzie, to wszyscy siedzicie tak.
Na dobrą sprawę mnie nie ma dwanaście godzin w domu, nie zostając po godzinach w pracy. No bo oj,
Ale podróże kształcą.
<laughs> Optymista.
bo ja jestem raczej taką rządzącą osobą. Paweł zgadza się na wszystko.
Bardzo źle to brzmi.
Nie jest tak do końca prawda, bo
O, właśnie się nie zgodził pierwszy raz w życiu.
podjęliśmy na początku naszego wspólnego życia założenia, że ważne decyzje w naszym związku będzie podejmowała Gośka, bardzo ważne będę podejmował ja, a tych bardzo ważnych jeszcze nie było do tej pory, więc... <laughs>
Abstrahując od nich, ale nie mogłabym żyć z taką osobą, za którą o wszystkim muszę decydować. Wiadomo, no co kto lubi, ale ja bym czuła, że nie mam żadnego wsparcia i że potencjalnie skutki wszystkich złych decyzji będą opierać się na moich barkach.
A jaką kwotę Gosia i Paweł chcą przeznaczyć na mieszkanie?
Założyliśmy, że mamy pięćset tysięcy i pięćdziesiąt siedem metrów będzie.
Stare czasy, stare czasy.
Nie wiem, a może rzeczywiście teraz taka modna jest Wola. Co sądzisz?
O, na, na, na Woli jest chyba to takie osiedle Bliska Wola? Mówi się o nim, że jest wizytówką patodeweloperki w Polsce. To może tam! Śmieszna sprawa, bo kiedyś się okazało, że wynajęliśmy tam nocleg, nie mając pojęcia w ogóle, że to jest osiedle z taką e, historią. I wiecie co? Wtedy akurat był prąd.
Co sądzisz? Wszyscy się teraz ode mnie przeprowadzają na Wolę. Że tak się rozwija, zaraz będzie metro.
Wiecie, co mnie śmieszy? No czepiam się, ale ona zadała mu pytanie, po czym zdążyła jeszcze powiedzieć trzy zdania.
Że tak się rozwija, zaraz będzie metro.
Jak tam, warszawiacy? Jest już metro na Woli?
Maciej Mindak przeszedł przez wszystkie sektory rynku i zdobył tak ważne w tej branży wiedzę i doświadczenie. Rynek pierwotny czy wtórny, detaliczny czy komercyjny nie mają dla niego tajemnic.
Zobaczymy, czy ten pan będzie nam opowiadał językiem korzyści. Śmieję się, bo zawsze ci agenci nieruchomości wszystkie wady mieszkań przedstawiają tak, jakby to w zasadzie były zalety.
Budżet Gosi i Pawła pozwala na zakup mieszkania wykończonego blisko centrum.
jak również na zakup mieszkania w stanie deweloperskim na obrzeżach centrum miasta.
Jeszcze raz. Stare czasy, stare czasy.
Mokotów to prestiżowa lokalizacja nieopodal centrum.
Przejdźmy do dużego pokoju. Tutaj, moi mili, tak naprawdę otwarty plan, duży przestronny salon połączony z kuchnią.
Fajna jest ta taka ściana z białych ala cegieł. Nie mam pojęcia, czy to jest nadal modne i czy dalej takie coś się robi. To jest sezon z dwa tysiące siedemnastego roku.
Bardzo fajne są te szafki, podobają mi się, ale to było dużo fajniej, gdyby były tutaj cały czas szafki. To jest dosyć nisko dla mnie.
Faktycznie, tych szafek wydaje się być dosyć mało.
I bym musiała już zmieniać tą wysokość blatu. Tak samo szafek jest dla mnie za mało.
Jak się podwyższa wysokość blatów? Zwłaszcza, że tam po prawej jest parapet, który może te ingerencje w wysokość blatu nieco przyblokować?
Generalnie musimy się przyzwyczaić do tego, że nie ma rozwiązań idealnych. W każdym miejscu, w każdym mieszkaniu.
Dokładnie.
O, o! Zaczyna się mowa polityczna. Jak kogoś to drażni, to sorry, ale, ale no będę sobie robić żarty z tego, co mówią tutaj agenci nieruchomości, bo w sumie dlatego mi się ten program tak podoba. Ja nawet to rozumiem, że może poniekąd taka jest ich rola. Ale moją rolą jest podśmiechiwanie się z tego. Jeżeli usłyszymy w tym programie kiedyś od agenta, że no, faktycznie, faktycznie to jest beznadziejne. To jest wada. To jest kiepskie. I nie nastąpi zaraz po tym jakiś monolog usprawiedliwiający daną wadę w mieszkaniu, to nie wiem, to zbijemy pionę. O, ale jeszcze nie.
Samo mieszkanie przeszło gruntowny remont.
A to czemu w takim razie kaloryferów nie wymienili?
Ten stary grzejnik moim zdaniem wygląda nawet fajnie.
Nie no, zarąbiście wygląda, no każdy by chciał mieć takie fajne żelastwo pod oknem. Właśnie dlatego we wszystkich nowych mieszkaniach robi się zupełnie inne kaloryfery. Hmm? A tak serio to słyszałam, że te stare grzejniki są dosyć wydajne, ale nie bierzcie moich słów jako wyrocznie, jakby co. Ja się nie znam.
Ten stary grzejnik moim zdaniem wygląda nawet fajnie. Jest taki przyjemniejszy i pasuje wręcz do tego wnętrza. I na pewno jest cieplejszy, daje więcej.
Dobrze, a jak już
Nie no, słuchajcie, jak my się z tych odcinków nauczymy mówić językiem korzyści, po obejrzeniu całego sezonu będę wam w stanie sprzedać gówno.
Mamy sześćdziesiąt trzy metry. Dla takiego metrażu właściciel myśli o wartości na poziomie pięciuset dziewięćdziesięciu tysięcy złotych.
Rozumiem, że cena wynika z wykonanego remontu tutaj, prawda? Bo blok jako taki sam w sobie nie powala jakoś z wierzchu atrakcyjnością.
Kurczę, ciężko to porównać do dzisiejszych cen, dzisiejszych standardów rynkowych.
Miejsce parkingowe.
jest jakieś...
Niestety nie.
Wolelibyśmy mieć tą pewność, że jak przyjedziemy, będziemy mieli to miejsce.
No, to jest duży minus.
Wiesz może, jak daleko masz stąd do pracy?
Ile? Pół godziny?
Jest to jedyne pięć kilometrów, może nawet troszeczkę mniej. Jest to około dwunastu minut.
dwanaście minut samochodem.
Tak.
Ale Jak nie ma miejsca parkingowego, to niech pani doliczy ewentualne dojście do samochodu, bo z tym może być różnie. Dosłownie różnie, każdego dnia inaczej.
Pierwszy pokój, sypialnia, dla którego z chłopaków?
Mniejsza będzie dla Tomka.
Biedny Tomek.
Remont jest całościowy, ten, który został tu wykonany. Mamy nowe instalacje elektryczne. Jeżeli myślimy o ewentualnie jakichś dalszych zmianach, to to mieszkanie ma bardzo duży potencjał. Pokój największy, zaraz po salonie. To pomieszczenie jest doświetlone z dwóch stron.
Nie, te, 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 te lampy są ogromne. Ma, mam wrażenie, że gdyby ten pan od nieruchomości stanął pod tą lampą, to no, no zaliczyłby kolizję. A druga sprawa, że nie podobają mi się te lampy, takie bloby z jakby takiego czegoś, co wygląda jak papier, jakaś taka bibuła. Ja wiem, że to pewnie nie jest papier, ale ta, tak to wygląda i jest to strasznie wielkie.
Ten pokój ma około piętnastu metrów kwadratowych.
To super.
Mm, ale wygląda na dosyć podłużny ten pokój.
Koncepcja się zmieniła. Tamten pokój już nie należy do Tomka?
Nie, nie, już tamten pokój to już jest sypialnia.
Nie. Wasza?
Tak.
Chciałam tylko zwrócić uwagę na to, że ten chłop się w ogóle nie odzywa.
Wszystko jest nowe.
No właśnie, zauważyłam.
Całe, tak samo jak w kuchni, tak i w łazience mamy wszystkie urządzenia nowe.
O, ale ładna łazienka, z takimi elementami jakby drewna. Fajnie to wygląda. W ogóle moim zdaniem, jak, w jak we wnętrzu jest drewno, to od razu robi się tak cieplej, przytulniej. Nie lubię, jak na przykład y, wszystko jest w kamieniu.
Tak samo nie ma tutaj żadnego, nie, nie ma suszarki.
Wieszaka. Jakiej suszarki?
No, bo już jest nie można nawet.
Bo już jest niemodna. Już Paweł nie będzie suszarki.
Ze, sznurka, ze sznurkami taką, tak? Tak.
Ej, rzeczywiście. Kojarzycie takie suszarki, które się spuszczało na dół z takich, e, takie pręty na dwóch sznurkach, które tak zjeżdżały na dół? Ja coś takiego w domu miałam i to w zasadzie, jak teraz myślę, chyba było dosyć praktyczne. No bo teraz e, są albo suszarki, w sensie maszyna, suszarka, która po prostu suszy ci pranie. No wiecie to, co wygląda jak pralka. Albo suszarki takie stojące, ale one zajmują pół pokoju, zwłaszcza jeżeli pokój ma, ile tam było? Dzie- nie, dziewięć metrów to jeszcze nie tak źle. Ale jakby miał na przykład pięć albo cztery metry.
Paweł jest konformistą, jest w stanie wiele zaakceptować. Gosia bardziej akcentuje to, co jej się podoba, bądź też nie.
Wywalić Gosię!
Agent zabiera Gosię i Pawła do obejrzenia kolejnego mieszkania.
Zabiorę Was dzisiaj w zupełnie nową lokalizację. Zmienimy dzielnicę.
Zupełnie nowa lokalizacja. Jeszcze wczoraj ta część Warszawy nie istniała.
Kilka kroków od stacji metra oraz przystanków autobusowych i tramwajowych.
Blok jest z siedemdziesiątego szóstego roku i tu właśnie nie, jest to rama H.
Czyli wielka płyta.
Jest to trochę inna konstrukcja, jest to cegła obłożona płytą, natomiast nie jest to klasyczny blok z wielkiej płyty, którego wszyscy się boją, mieszkania.
Na którym piętrze jest mieszkanie?
Jest to pierwsze piętro.
Wydaje mi się, że będzie problem z brakiem światła na pierwszym piętrze, bo wokół znajduje się dużo wysokich bloków.
Parking jest na szlaban. Także jeżeli jesteście mieszkańcem, dostajecie pilot.
No to już lepiej, lepiej.
Chodźmy na lewo, zaczniemy od kuchni.
Uuu, zamknięta kuchnia. Ona nie chciała zamkniętej kuchni, ale ładnie urządzona kuchnia. Podoba mi się, ładne szafki, elementy nie widzę dobrze, ale no raczej nie drewno w kuchni, chyba że jakieś impregnowane, e, albo coś, co udaje drewno. Fajnie to wygląda. Też bym wolała otwartą kuchnię, więc trochę minus, że jest zamknięta.
W tym mieszkaniu niestety nie występuje.
W tym mieszkaniu nie występuje, nie egzystuje zmywarka. To jest to mieszkanie. Minus, ale czy zmywarki... E, chciałam powiedzieć, że można łatwo zamontować, ale ona musi mieć przyłącze do wody. Nie no, chyba dałoby się.
Nie została zamontowana.
Najważniejsze urządzenie w domu. A tutaj co jest w takim razie?
Tutaj jest chyba właśnie miejsce na zmywarkę, tylko
No to luzik, no to sobie zmywarkę tam kiedyś e, zamontujecie.
Nie, ja bym chciała jeszcze te szafki do góry, ale na sam początek jest fajnie.
Okej, czyli widzisz potencjał w tej kuchni.
I stół trochę, i stół troszeczkę większy.
Ten stół wygląda, jakby wjechał w ścianę i utknął.
Jedyny taki minus, co widzę, ja bym chciała otwartą kuchnię z salonem.
Można zawsze spróbować otworzyć trochę tą ścianę, robiąc tak zwany podciąg, wsuwając taką mocną belę, na której wspiera się konstrukcja budynku i trochę tą ścianę rozburzyć.
Czyli innymi słowy, jest to ściana nośna i nie można jej zburzyć.
Balkon ma około sześć metrów kwadratowych, on się ciągnie przez całą szerokość salonu, także można spokojnie tutaj coś ustawić i, i fajnie, że jest od tej cichej strony.
Aha.
Nie no, spoko, spoko, tylko jednak widoki zza tego balkonu takie średnie, o ile tam jeszcze nie ma parkingu. Widok na parking, czyli parking całodobowo strzeżony, bo wiecie, zawsze jakaś tam wścibska sąsiadka będzie się patrzeć. Uff. Myśmy mieli w domu balkon i wiecie co? Nikt z tego balkonu nie korzystał. Jedynie czasem wynosiło się tam pranie na suszarce, żeby wyschło, a tak poza tym służył do tego, żeby zabijać na nim pająki, które się tam lęgły.
Jeśli chodzi o salon, jest bardzo ładne. Okno, które właśnie takie śmieszne okno, ale mi się również spodobało. W ogóle wszystko mi się tutaj podoba praktycznie.
Te świece ułożone tak na parapecie w taki trójkąt kojarzą mi się z ołtarzem.
Pierwsza sypialnia.
A i tutaj też jakieś śmieszne okno.
Jejku, jaki smutny, samotny pluszak.
Jak się zastanawiam, jak to jest pierwsze piętro, czy to nie jest tak, że ktoś wejdzie przez takie okno.
Te okna, jak widzisz, mają grubszą szybę, są podwójne, także na pewno są dużo bezpieczniejsze niż te starego typu.
Jak
No i o tym mówię, nie o to było pytanie. Pytanie było o to, czy nie da rady w ogóle, że ktoś tam wejdzie do tego okna i nawet nie tyle, co się włamać, ale może się gapić, może usiłować się włamać. To już i tak jest duży stres, no jakby trochę słabo jest liczyć na to, że no tu szyba jest na tyle gruba, lepsza niż te stare okna, że nawet jak ktoś zechce się włamać, to a, nie da rady, najwyżej tylko trochę rozwali szybę, ale sobie odpuści. No trochę małe pocieszenie, nie? Poza tym chyba jakbyś się ktoś miał włamywać, to chyba jednak łatwiej przez...
Nie wiem, nie znam, nigdy się nigdzie nie włamywałam, nie zamierzam, ale zdjęcia można robić przez i grubą, i cienką szybę. Chociaż no w zasadzie w dzisiejszych czasach to chyba łatwiej podlecieć dronem.
To jest naprawdę bardzo ładnie.
Moi drodzy, w tym mieszkaniu łazienka i toaleta są rozdzielone. Zobaczcie sobie
I to jest bardzo duży plus. Teraz się już tak raczej nie robi, chociaż widziałam jeden blok, który właśnie w ten sposób się buduje, ale to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo no wiecie, jakby to powiedzieć ładnie, rozdzielenie zapachów, no możesz się w spokoju bezstresowo zesrać. Nie ma nic gorszego, jak ktoś właśnie przed chwilą załatwił swoją dłuższą potrzebę, a ty idziesz się myć i bierzesz taki gorący prysznic, w efekcie uzyskując zapach i czucie takiego ciepłego gówna. Przepraszam, mam nadzieję, że nic w tym momencie nie jecie.
Mi się bardzo podoba, ale pewnie Paweł powie, że za mało, bo ma klaustrofobię, nie?
Nie. Nie, nie mam. Jest okej.
Bardzo ładna jest toaleta.
lęk wysokości i klaustrofobia. Jak wy żeście się dobrali?
Coś mam wrażenie, nie mówię, że akurat oni, ale mam wrażenie, że dużo ludzi, którzy myślą, że mają lęk wysokości, to tak naprawdę wcale go nie mają. Chyba każdy, jak znajduje się na jakiejś wyższej wysokości, to czuje się trochę nieswojo, nie jest w stanie stanąć na krawędzi, bo ma wrażenie, że po prostu nogi z waty i, i się chwieje, lekko podniesiony poziom adrenaliny, ale to jeszcze chyba nie jest lęk wysokości. Nie dostajesz dosłownie ataku paniki.
Niestety prysznic.
No prysznic. Problem?
Problem.
To znaczy, no nie jesteśmy fanami prysznica.
Ja mam porównanie z używania wanny i prysznica i w zasadzie jak się przyzwyczaisz, to wygoda jest po- bardzo podobna, to i to jest okej w użytkowaniu, ale różnica jest w czyszczeniu. Wannę o wiele prościej utrzymać w czystości.
Mieszkanie jest super, wszystko nam się podoba, poza jakimiś szczegółami, więc myślę, że wadą są pieniądze.
Metraż to sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych.
Uh-huh.
No i cena. Cena to pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
Czyli podobnie jak to poprzednie.
Trzecie mieszkanie to inwestycja deweloperska na granicy trzech dzielnic – Woli, Ochoty i Śródmieścia.
Jak daleko jest stąd do mojej pracy?
Tak naprawdę samochodem to też zależy, w, w jakich godzinach zaczynasz pracę, kiedy jeździsz, natomiast stąd myślę, że będzie to około pięciu minut. Jeżeli chodzi o komunikację miejską, będzie to dziesięć.
Czy oni stoją na środku pasów na drodze? Duże te pasy. Zobaczymy, czy dadzą się skusić urokowi nowoczesnej deweloperki. Wiecie, piękny blok, jeszcze pachnący, nietknięty żadną ludzką historią, ale wymagający wykończenia, a więc dodatkowych funduszy. I pewnie strasznie drogi.
Do tego mieszkania możemy bez problemu dokupić sobie jedno, może nawet dwa miejsca postojowe.
Bez problemu, o ile akurat masz na zbyciu czterdzieści tysięcy złotych.
Zapraszam.
Pusto.
Pusto.
Mieszkanie w stanie deweloperskim.
No ale są ściany ładne.
sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych.
Ciekawa jestem, co ta pani miała na myśli. Ładne ściany w sensie, że ściany są, są białe, a może nawet nie są krzywe, co też nie jest takie oczywiste.
Także duża przestrzeń. Ściany, które mamy w tym mieszkaniu, tak naprawdę wszystkie są ścianami działowymi. Możemy je burzyć.
Nie no, takie ładne ściany burzyć.
No tutaj telewizor, tutaj część taki sypialno-kanapowa. To cała ściana w ogóle wychodzi z użytku.
Ach, widzowie, trochę nie ma co oglądać, bo, bo nie ma mebli, ani podłóg.
Ta ściana jest trochę wyłączona z ewentualnie, ewentualnego ustawienia przy niej jakichś regałów.
Więc teoretycznie zostaje ta ściana.
O, ale jaki ładny tam duży balkon prześwitywał.
Mam już w głowie, jak to bym urządziła, co bym gdzie tutaj postawiła.
E, naprawdę, ja nie chcę się za bardzo znęcać, bo to są jednak prawdziwi ludzie e, i wyglądają na bardzo sympatycznych, ale ten pan w ogóle się nie odzywa i, i, i nawet w programie jest powiedziane, że na, na samym początku było, że e, Agnieszka postanowiła się przenieść, e, chyba Agnieszka, i, i, i cały czas jest pokazane, jak ona mówi, że tu by ona urządziła, to jej się podoba. <laughs> Halo. Ale okej, też rozumiem, może to wynika z tego, że mąż niekoniecznie lubi się udzielać w telewizji przed kamerą, to jest w pełni zrozumiałe.
Na pewno będziesz ciekawa, ile metrów ma ta sypialnia. trzynaście metrów.
Ale powiem Ci, że te trzynaście metrów nie czuć to, że to jest trzynaście metrów. Wydaje się mniejsze.
Może są niskie sufity. To też znak nowej deweloperki.
Ten, ten róg już tracimy na kaloryfer. No to czyli coś tutaj musiałoby być z brzegu. Tutaj łóżko teoretycznie z której strony? No chyba, że z tej strony tylko jakieś takie łóżko.
Gosia nie zobaczyła tej przestrzeni.
Kurczę, ale ta pani bardzo trzeźwo ogląda te mieszkania i nie ma problemu z komunikowaniem tego, co jej się nie podoba. I to bardzo dobrze. Plus dla niej.
Że trochę wysoko już, jakby dziecku wpadło do głowy, żeby otworzyć okno, to by mogło wypaść.
Jak wysoko, jak masz pod spodem taki daszek.
No ale z daszku też może spaść.
Nie no, to, no, to już no nic nie zrobisz, no jak jest takie głupie, no to takie się wylosowało, no cóż.
Mamy tutaj dziesięć metrów kwadratowych, więc tak jak widzisz, jest grzejnik pod oknem.
Tak, i już lepiej jest zrobione, już tam uważam, też powinno być coś takiego zrobione.
Ej, w sumie racja, nie, nie zwróciłam na to uwagi. Faktycznie. Te parapety wyglądają fajnie, bo wyglądają na, na tyle duże, przynajmniej z mojej perspektywy, że można na nich usiąść i wiecie, grać w teledysku, patrząc się ze smutną twarzą za okno.
Łazienka w mieszkaniu deweloperskim, zaskoczenie również w stanie deweloperskim.
Tak, ładne płytki.
Bardzo ładne płytki. Widzę, że
Co? Jakie płytki? Aha, aha, to, to była ironia? Okej, pan może lepiej niech się nie odzywa.
no, niewiele do podziwiania, bo tak naprawdę wszystko tworzy się pewnie w waszych głowach.
Nie, ten pan jest w porządku, on po prostu nie lubi się odzywać przed kamerą.
Cena za metr kwadratowy tego mieszkania to dziewięć tysięcy. Metraż to sześćdziesiąt,
Hmm, ale stary telefon. To będzie jakiś... Na pewno Samsung. Próbuję sobie przypomnieć, jak wyglądał Samsung Galaxy S trzy z tyłu. To może być Samsung Galaxy S trzy, bo jest trochę obły. One się wyróżniały właśnie tą obłością, ale biorąc pod uwagę, że to jest dwa tysiące siedemnasty rok, to może to być już Samsung Galaxy S cztery albo może nawet pięć.
metraż to sześćdziesiąt pięć metrów, więc łącznie mamy pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
To już jest finalna cena, tak?
Ładna cena. Takie trzy piątki fajnie wyglądają koło siebie.
Chcemy mieć miejsce garażowe, prawda?
Mhm.
Dodajemy trzydzieści tysięcy.
O, czyli za dwa miejsca garażowe to już będzie sześćdziesiąt tysięcy, a nie czterdzieści.
Mamy pięćset osiemdziesiąt pięć Mhm. i dalej planujemy sobie wykończenie. Za średnio mm, obowiązującą cenę wykończenia mieszkania w stanie deweloperskim trzeba uznać około półtora tysiąca na metr kwadratowy. To łatwo policzyć, jest to coś, co podraża nam tą inwestycję.
To łatwo policzyć, ale pan tego nie policzył. W sensie nie powiedział nam pan. No cóż, wydaje mi się, że widać, że tutaj te ceny mocno się postarzały. dziewięć tysięcy za metr mieszkania w Warszawie to już chyba jest dzisiaj nierealne z rynku pierwotnego mieszkanie.
Natomiast górnej granicy nie ma.
No nie, zawsze możesz sobie postawić każdy metr ze złota na przykład.
Za mieszkanie z podstawowym wykończeniem i garażem podziemnym trzeba będzie zapłacić około sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące złotych.
Paweł, trzymaj Gosię. Nie, tu akurat wysoka barierka, myślę, że nikt nie będzie stąd spadał.
No tak.
Chyba jest taka normalna.
Ktoś mył tutaj okna, Paweł by wychodził na tą barierkę.
Tak, w to trzeba, w to trzeba ubrać już twojego męża, po prostu.
No ale jest ubezpieczony, więc bez problemu.
Paweł tam już sprawdza z tyłu, co go czeka. Biedny Paweł.
Wszystkie trzy propozycje mieszkań spełniają podstawowe kryterium. Znajdują się blisko pracy Małgosi i blisko centrum Warszawy.
Nie no, co oni mi tu, no? D- dwa z tych trzech mieszkań nie spełniają wszystkich podstawowych kryteriów. No, halo. Dobrze, widzowie, to jak myślicie? Co oni wybiorą? Ja myślę, hmm, a, no, nowa deweloperka wydaje mi się, że zawsze jest o tyle kusząca, że możesz sobie wszystko urządzić tak jak chcesz, no ale cena jest za to odpowiednio wyższa. Eee, na pewno nie wybiorą pierwszego. Wydaje mi się, że tam mieli dużo zastrzeżeń. Już nie pamiętam jakich. Mogą wziąć drugie albo trzecie i obstawiam, że wezmą drugie, bo jest po prostu tańsze niż trzecie.
Nie wiem, szczerze mówiąc, wszystkie się wydają na początku fajne, ale jak co do czego, to każdy ma jakieś tam wady.
Wiem, który bym wyeliminował pierwszy.
Przecież to było fajne na Mokotowie, co ci się nie podobało? To było jedyne mieszkanie, z którego moglibyśmy mieć sypialnię. Można było bez problemu sobie zrobić trzy zamknięte pokoje, dla dzieciaków oddzielne naszą sypialnię.
No niby tak. <laughs>
No to teraz drugie <laughs> mieszkanie.
Eee, no znowu, no zapytałaś go, po czym go zagadałaś, a Paweł odpowiedział tylko, no niby tak. <laughs> Chyba że oni po prostu obcinają jego wypowiedzi, nie wiem.
No i nie masz sypialni.
No ale za to są inne plusy. Jest to centrum.
Dawaj, Paweł, dawaj!
I drzwi były bardzo ładne. I podłoga. Ale cena była też najwyższa.
Cena była najwyższa.
Ale tam za oknem widzę piękną nową deweloperkę. Nie wiem, czy tak całe życie chcesz gapić się przez okno z bloku z wielkiej płyty na nowoczesny, piękny, przeszklony w pięćdziesięciu procentach blok.
To co, to uważasz, że lepiej kupić takie jak chcemy, wymarzone mieszkanie, czy bardziej powinniśmy się skłaniać na tańsze?
Musimy ją sobie przemyśleć.
O wyborze mieszkania myślimy bardzo długo. Uważam, że wszystkie na chwilę obecną wzięłam za i przeciw.
To jest decyzja bardzo poważna i
Słyszeliście to? To jest plot twist tego odcinka. On powiedział, że to jest decyzja bardzo poważna. A ja jakimś cudem zapamiętałam to, co mówił na samym początku tego odcinka. Że ważne decyzje podejmuje Gosia, ale bardzo ważne podejmuje on.
ważne decyzje w naszym związku będzie podejmowała Gośka, bardzo ważne będę podejmował ja. To jest decyzja bardzo poważna.
Więc czekamy, Paweł, czekamy na twoją decyzję.
Wybór był bardzo trudny. Wszystkie trzy mieszkania miały dużo zalet. W końcu Gosia i Paweł zdecydowali się na świetnie skomunikowane mieszkanie w centrum miasta.
Czyli drugie. Wiedziałam, wiedziałam. Chyba dzisiaj pierwszy raz zgadywałam i zgadłam, więc moja skuteczność wynosi sto procent. Dajcie znać, jeżeli też obstawialiście i mieliście rację, bądź nie. Jedna z tych dwóch opcji musi was dotyczyć.
Wcześniej dojeżdżała dwie godziny w jedną stronę, teraz zajmie jej to dziesięć minut.
Według mnie mama będzie bardzo szczęśliwa, tutaj będzie miała blisko do pracy, a tata jeszcze nie wiem.
No chłopak podsumował wszystko lepiej niż ja. Kolego, chodź tu, masz mikrofon.
Paweł z uśmiechem poprowadzi rodzinny okręt na nowe wody. W stolicy jest w końcu mnóstwo dobrych knajp.
Może nie jestem kapitanem na tym okręcie, ale jestem pierwszym oficerem.
Hmm. Zastanawiam się, czy dla tych mieszkań, które nie zostały wybrane, czy to jest po prostu darmowa reklama w tym momencie, bo ktoś, kto to zobaczy, może stwierdzić, ej, fajne to mieszkanie, oni go nie wzięli, ja bym takie chciał i zgłosić się do tego agenta. No i mamy kolejny sukcesem zakończony odcinek. Gosia, właśnie, Gosia, nie Agnieszka. Gosia jest szczęśliwa, Paweł jeszcze nie wiem, ale bardzo sympatyczni ludzie, mam nadzieję, że im się dobrze mieszka. Jeżeli tu trafiłeś, jest jeszcze szansa, że nie widziałeś poprzedniego odcinka Poszukiwaczy Domów na tym kanale, a był to odcinek O, kochany, był to odcinek naprawdę warty zobaczenia. Nie będę więcej zdradzać. A, zdradzę. Wystąpiła w nim Natalia Janoszek. Tak, ta Natalia Janoszek. Będę tu oglądać różne rzeczy. Mam nadzieję, że będziesz oglądał ze mną. Część z nich już jest na kanale, część z nich pewnie czeka w tym momencie na akceptację T V N-u bądź Netflixa. To by było na tyle. Żegnam się i mam nadzieję, że tak jak ja, lubisz bzdury.